Chciałabym zjeść coś smacznego. Sporo energii poświęciłam na malowanie. Muszę ją uzupełnić. Makaron wystarczy. To moje popisowe danie. Moja kochana wnuczko. Makaron? Nie mam pojęcia, co to jest. Najpierw trzeba ugotować spaghetti. Okej, powtórzę za innymi. Coś mi tam wyjdzie. Tego sznurka już raczej nie potrzebujemy. A teraz wrzucam wszystko do wrzątku. Kurczę, nie mieści się w garnku. Będę musiał go zgiąć. Nie wiedziałem, że to takie trudne. Spójrz na babcię Ted. Ona wie, jak to ugotować. Wrzucamy spaghetti do wody, czekamy, aż się zagrzeje i voilà! Bez problemu zmieścisz wszystko do garnka. Wygląda idealnie. Mówicie poważnie? W ogóle nie wygląda jak makaron. Profesjonaliści gotują inaczej. Musicie się wiele ode mnie nauczyć. Okej. Prawdziwy makaron trzeba zrobić samemu. Będę potrzebowała do tego mąki i jajek. A tak, prawie zapomniałam. Upewnijcie się, że dodaliście olej i sól. A teraz trzeba to wszystko wymieszać. Uwielbiam to, to jest bardzo relaksujące. No i gotowe. Czas rozwałkować ciasto. Wymaga to troszkę wysiłku, ale jest okej, mogę to zrobić. Wszystko zrobię, żeby danie wyszło naprawdę pyszne. Okej, makaron gotowy. Czas wrzucić go do garnka. Większość prac już wykonana. Teraz zajmę się owocami morza. Jestem pewna, że Jess pokocha ten makaron. Biorę duże, świeże krewetki, obieram je i smażę na maśle. Ostatnie szlify, no i gotowe. Bellissimo! Co to jest? Najlepszą rzeczą w makaronie jest ser. Co ty robisz, Ted? Próbuję wyciągnąć makaron. Utknął. Kurczę, to nie działa. Będę musiał zrezygnować z tego pomysłu. Muszę znaleźć inny sposób. Mam! Wezmę gumę. I będę udawać, że to słodki makaron. Przyozdobię ją żelkami i sosem czekoladowym. Sam bym to zjadł. To dosyć oryginalne. Dobra robota, Ted. No, zobaczmy, co my tu mamy. O, krewetki! Chętnie je spróbuję. Wyglądają i pachną dobrze. Są w porządku. Ale no, nie chcę tego więcej jeść. Wolałabym poszukać czegoś innego. O, jak tu dużo sera! Podoba mi się to. Niestety makaron jest zbyt kleisty. Ale plusem jest to, że można wszystko naraz włożyć do buzi. No, nie jest źle. Okej, a co to jest? Jakieś ciekawe danie, wygląda nietypowo, w ogóle nie przypomina makaronu. To guma! Jak fajnie! Mogłabym to jeść od rana do wieczora. Smakuje bosko! Zwycięzca jest oczywisty. Super, wygrałem!
Zaczynam lubić gotowanie. Trochę cierpliwości, Ted. Kolejne danie jest już na zdjęciu. Hot dog? To proste. E, co wy robicie? Parówki trzeba smażyć? Głuptasie, nie można jeść surowych parówek. Kurczę, czyli ja też będę musiał grać według zasad. Wezmę olej, jeśli nie masz nic przeciwko. Po co mi to nie rozumiem? Po prostu wyleję cały olej na patelnię i już. A teraz podkręcam moc na maksimum. Obawiam się, że nie wyjdzie z tego nic dobrego. No, olej się rozgrzał. Czas na smażenie. Nie rób tego, Ted! Czemu? A co tu się dzieje? Dlaczego mi nie powiedziałyście wcześniej? Zrób coś, bo inaczej się spalimy. Dobra, dobra, pozbyłem się patelni. To prawdziwa maszyna do zabijania. Za co, babciu? Następnym razem zapytaj, zanim coś zrobisz. O, co za aromat. Idealnie się przypiekło. Czas wysłać tę kiełbaskę prosto do bułki. Wystarczy dodać musztardę i gotowe. Wygląda idealnie. Ted, co ty znowu robisz? Postanowiłem upiec kiełbasę za pomocą palnika gazowego. Jestem w tym naprawdę dobry, co? Patrzcie, jaka chrupiąca skórka. No co za amatorzy. Kto was wpuścił do kuchni, nie mam pojęcia. Zapamiętajcie, wszystko trzeba zrobić samodzielnie. Nie można korzystać z półproduktów. Zacznę od zrobienia ciasta. To proste. Mąka, jajko i mleko. Zobaczcie, jak dobrze się to miesza. Super, właśnie tego potrzebuję. Teraz biorę kiełbaski, ser i nawlekam je na szaszłyki. Idealnie. Już mi się podoba. Do niewielkiego garnka wlewam olej. Będę w nim smażyć moje hot dogi. Niewiele zostało do zrobienia. Kiełbaski i ser maczam w cieście i obtaczam w chipsach. Stworzą chrupiącą skórkę. Całość zanurzam w oleju i czekam, aż hot dog się usmaży. Gotowe? Oglądajcie i zazdrośćcie. Na koniec dodam jeszcze sosy. Ketchup i musztardę. To jest idealne. Kate, jesteś prawdziwą mistrzynią. Nie rozpraszajmy się, jeszcze nie skończyłem. Muszę nalać więcej sosów dla soczystości. No całkiem inna sprawa. Przepraszam, ale nie sądzę. Co by tu wybrać? Co tu mamy? O kurcze! Co to jest? Nie chcę brudzić sobie rąk. O, ten wygląda całkiem nieźle. Zobaczymy, czy tak też smakuje. Jest okej, ale za dużo ciasta. A za mało nadzienia. Pozostała jeszcze trzecia opcja. Ojej, co za aromat.
Pierwsze wrażenie jest wspaniałe. Boskie! To najlepsze, co kiedykolwiek jadłam. Gratulacje! Hurra, Jess uwielbia moje danie. Wygrałam! Nie rozumiem, po co nam tyle owoców i warzyw? To proste, Ted. Zrobicie mi koktajl. Zaczynajcie, na stole macie mnóstwo składników. Jestem pewna, że znowu będę najlepsza. Jeszcze się przekonamy. Już raz wygrałem. Czas zrobić to ponownie. Przydadzą mi się do tego wszystkie słodkości. Jess nie będzie mogła się im oprzeć, zobaczycie. Czekoladowe batoniki, żelki, cukierki, co może być lepszego niż to? Dodam każdy smakołyk po kolei i wyjdzie mi słodka bomba. Okej, gdzie tu jest przycisk? Czas to wszystko wymieszać. No to jedziemy. Nie jestem pewna, czy bezpieczne jest jedzenie takiej ilości słodyczy. Mam zamiar pójść inną drogą. Zrobię coś naprawdę zdrowego. Będę potrzebowała warzyw, jak najwięcej warzyw. Zacznę od cebuli i ogórków, które tak chrupią. Prawie zapomniałam o pomidorach. Teraz muszę to wszystko umieścić w blenderze. A na koniec dodam jeszcze troszkę zieleniny. I moje zdrowe smoothie jest już prawie gotowe. Wystarczy jeden łyk, a Jess od razu się obudzi. Zobaczycie. To obrzydliwe.
No.
Boję się wyobrazić sobie smak tego napoju. Zlituję się nad Jessie, zrobię jej coś pysznego. Wezmę arbuza. To będzie podstawa. Odcinam górę i chwytam za blender. Super. A teraz przygotuję nadzienie. Ananas i smoczy owoc dadzą radę. Zostało jeszcze troszeczkę. Przyda mi się mleko kokosowe. Rewelacja. Wstawię słomkę i można próbować. No i jak podoba się? Jess, wszystko gotowe. Dajcie mi moje koktajle. Wow, jakie różnorodne. W ogóle nie są do siebie podobne. Ciekawe, co to jest? Nie wygląda zbyt dobrze. Fu, to jest za słodkie. Nie podoba mi się. A ta papka mnie przeraża. Ma jakiś taki niezdrowy kolor. Co za ohyda. Niepotrzebnie to spróbowałam. Prawie zwymiotowałam. Ostatni koktajl wygląda bardzo ładnie. Zwłaszcza na tle pozostałych. Wow, tu jest napisane moje imię, jak miło. Smakuje rewelacyjnie. Autor tego napoju wygrał. Chcę więcej. Znowu ja. Super.
Mam dla was bardzo proste zadanie. Musicie przygotować jajka sadzone. Nie macie nic trudniejszego. Spokojnie, to będzie arcydzieło. Ej, babciu, przestań spać. Challenge się zaczął, musimy usmażyć jajka. Jajka? Dziękuję, wnuczku. Dobra, czas zaczynać. Mary, ja też potrzebuję oleju. Oczywiście, czym są jajka bez oleju? Dlaczego nic nie leci, głupia butelka? Yy, okej, trochę dużo, ale nie szkodzi. Ted, no teraz musisz wziąć jajko i rozbić na patelnię. To bardzo proste. A, no, rzeczywiście, nie ma nic prostszego. A ja! A ja!
Ups.
No, prawie ci się udało. Co za nieudacznicy. Zdecydowanie mogę ich pokonać. Gotowanie mam we krwi. Jajka sadzone to prościzna. Zrobię coś fajniejszego. Najpierw trzeba oddzielić żółtka od białek. Następnie porządnie ubijamy białka aż do sztywnej piany. Otrzymamy białą, puszystą masę. Po co ona to robi? Nie mam pojęcia. Wychodzi świetnie. Teraz trzeba wymieszać żółtka i wylać na patelnię. Patrzcie i uczcie się. To jakiś dziwny sposób. Dlaczego trzeba było oddzielać żółtka od białek? Bo tak właśnie można zmienić jajka sadzone w coś bardziej wyrafinowanego. Zobaczcie, jak szlachetnie wygląda moje danie. To przecież rewelacja. No rzeczywiście, ale mnie wystarczy tylko sól i pieprz, żeby moje jajko smakowało lepiej. Ted, co się z tobą dzieje? Gorąco, dlaczego to tak syczy? Co to się dzieje? Pomocy, te jajka chcą mnie zabić! Może najwyższy czas wyłączyć kuchenkę. Wszystko przypaliłeś. Yy, nieprawda, tak właśnie miało być. Yy, zwłaszcza, że z łatwością poprawię wygląd i tak już pysznych jajek yy, kleksem zbitej śmietany. Właśnie tak. No i co, wygląda super! Ja też jestem gotowa.
Wow! Mary, wyszło ci coś wyjątkowego! To takie niezwykłe! Ręce precz! To kulinarne arcydzieło. Kate, no to wybór należy do ciebie. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Co to jest to czarne z białym kremem? Nie mogę tego nawet pokroić. A jajko w środku wygląda bardzo ładnie i apetycznie. Muszę spróbować. Mmm, pyszne! To jest dokładnie to, czego chciałam. Ciekawe, jakie danie znajduje się na trzecim talerzu. Wygląda jakoś dziwnie. Dobra, zaryzykuję. Smakuje całkiem nieźle. Mimo wszystko i tak wolę najzwyklejsze, ale wciąż bardzo smaczne jajko sadzone. Babciu, wygrywasz! Kocham cię! Babcia wygrała! Załatwiłam was! W tej rundzie będziecie musieli poczęstować mnie pysznym burgerem. Znowu jakieś proste zadanie. E, nic o nich nie wiem.
Oh my.
A ja uwielbiam burgery, pod warunkiem, że sam nie będę musiał go jeść. E, czas zacząć. Dobra, no to mam wygraną w kieszeni. Ej, to mój pomidor. Nie możesz go tak po prostu zabrać. Moją wnuczkę czeka nie tylko pyszny, ale i zdrowy burger. Kotlet mi się nie przyda. Jest bardzo szkodliwa. Nie bardziej niż ty. Najważniejsze to gotować z miłością, wtedy burger będzie nie tylko zdrowy, ale i pyszny. Rozłożymy pomidora, ogórek, cebulę i sałatę i gotowe. No to właśnie rozumiem przez zdrowe odżywianie, nie to co wasze paskudztwa. Nawet kozy na łące nie zjadłyby tyle trawy. A ty zaproponujesz to swojej wnuczce? Czym jest burger bez kotleta? To przecież najważniejsza rzecz. Ale trzeba też pamiętać o serze i sosie. Ach, już mi ślinka leci na sam widok. Aha, głupia cebula! Kto w ogóle wpadł na pomysł, żeby dodawać je do burgerów? Mam to gdzieś, nie będę niczego robił. Nie denerwuj się, lepiej zjedz tabliczkę czekolady. Tabliczka czekolady? Tak, to świetny pomysł. Po co robić zwykłego burgera, skoro można zrobić go na słodko? Czekoladowo.
Wychodzi naprawdę fajnie. Pozostaje tylko włożyć do środka jeszcze więcej czekolady. Jestem pewny, że Kate będzie zachwycona. To najfajniejszy burger, jaki kiedykolwiek widzieliście. A wisienką na torcie będzie syrop czekoladowy, który nada burgerowi apetyczny wygląd. Ekstra! Wow! Nigdy nie widziałam czekoladowego burgera. Myślę, że będzie pyszny. No rewelacja! Ale zobaczmy, co mamy dalej. Stop, a gdzie jest kotlet? Co ja jestem, koza z łąki? Nie no, to smakuje zbyt zdrowo. Ten burger nie wywołał u mnie pozytywnych odczuć. Został jeszcze trzeci kandydat. Ten burger wygląda o wiele lepiej. Mmm, pyszności! W sam raz na obfity obiad. Ale którego burgera wybrać? Na słodko czy na słono? O tak! Jednak słodki podoba mi się najbardziej. Jest taki oryginalny. Yes! Wygrałem! Co tym razem będziemy gotować? Chcę naleśniki. Dawno ich nie jadłam. No to teraz was załatwię. Co? Macie przechlapane. Naleśniki? Yy, nie wiem, jak je przygotować. Co mam robić? Yy, no dobra, zaczynamy. Moją jedyną szansą jest podglądanie, jak inni gotują. Aha, czyli trzeba zacząć od mleka. Nadszedł czas na jajka. A teraz trzeba dodać mąkę i dobrze ubić. To tak na wypadek, gdybyście wszyscy zapomnieli. Lepiej zapisujcie. Kochanie, jestem babcią, nie zapominam o niczym i nie potrzebuję tych twoich śmiesznych wskazówek. Co ja mam robić? Chyba będę musiał ograniczyć się do widelca. No dobra, lepsze to niż nic. Wyszła jakaś paskudna papka. Ted, patrz i ucz się. Naleśniki babci są najsmaczniejsze. No pięknie, myślę, że będą bardzo smaczne. Rewelacja. Mary, co ty robisz? Chcę, żeby naleśniki wyglądały fajnie. Jeśli będą kolorowe, to pozostawią po sobie znacznie lepsze wrażenie. Będę musiała cię rozczarować, babciu. Już przegrałaś. A jeśli dodatkowo naleśniki mają nietypowy kształt? No to na pewno was załatwię. Ale jestem geniuszem.
Zrobię naleśnika nie tylko w niezwykłym kształcie. Zrobię portret Kate. Na pewno jej się spodoba. A co ja mam robić? Mam całkowicie pustą patelnię. Może wyleję to wszystko i coś z tego wyjdzie? Kate, spójrz, jakie to piękne. Powinnaś spróbować moich naleśników, są smaczniejsze. Ojej, coś tu się pali. To przecież mój naleśnik. Kurczę. Co za smród. Ja, ja też już skończyłem. Wszystkie naleśniki wyglądają wspaniale, ale pierwszym, którego chcę spróbować, jest ta piękność w środku. Myślę, że ta dziewczyna jest bardzo podobna do mnie. Jeszcze nigdy nie widziałam swojego portretu na naleśniku. Smakuje niesamowicie. Rewelacja. Ale ten spalony kawałek nie wygląda apetycznie.
Not.
Chyba nawet nie będę go próbować. Zostały tylko naleśniki z trzeciego talerza. Mmm, palce lizać. To zdecydowanie najsmaczniejsze naleśniki ze wszystkich. Babciu, wygrywasz. Super! Hurra, wiedziałam, wnuczko, świetnie sobie poradziłaś. Hmm, zaraz wam pokażę. A masz! I jeszcze!